Dobra, ludziki, wróciłem.
Bez dostępu do systemu tego nie użyję.
Taksówka już czekała. O! Znów w domu, co teraz? Wiem, że kluczem do tego wszystkiego jest Jiva, ale biura firmy zamknięto i nie wiem, gdzie szukać tej Heleny Chang. Co do Rezy, to dla niego wyruszałem w tę podróż, a teraz nie wiem nawet, co się z nim stało. Jest ranny, nie żyje. Nie pozostaje mi nic innego, jak iść do domu i czekać. I modlić się. Zamiana. Chwila, do domu było w tą stronę. Ale znowu stary strój. Nie ma tak, stary strój. Chwila, nie, nie, to nie stąd. Nie tam, dobrze. Dobrze idę. Jeszcze tu pamiętam. No to był początek, więc wiecie, to się nie dziwcie, że pamiętam. Bo ja tak łatwo nie zapominam. Jaka muzyka. Nie wiem, czy ją słyszycie. Ale ok. Chwila, to tu? Nie, nie tu. Dalej. To tu. O.
Tata?
Boże, Zoe! Nie było się z tobą łatwo skontaktować. Gdzieś ty była?
W domu, w Casablance. W okolicy. Przepraszam, nie myślałam, że będziesz się tak martwił.
Martwił? Delikatnie powiedziane. I możesz przestać kłamać. Wiem, że nie było cię w domu.
No co ty? Oczywiście, że byłam.
Po naszej ostatniej rozmowie zalogowałem się do domu i porozmawiałem z Wonkersem. Powiedział, że nie było cię przynajmniej przez tydzień.
Tato,
Nie rozumiem, dlaczego musiałaś kłamać.
tato, to długa historia. Musiałam na chwilę wyjechać.
I gdzie się podziewałaś?
To nie jest rozmowa na telefon. Teraz jestem w domu, spytaj Wonkersa, jeśli chcesz. Możesz nawet sprawdzić na kamerach, jeśli mi nie wierzysz.
Sam już nie wiem, w co wierzyć. Chodziło o Rezę.
Tak.
Nie. Musiałam mu pomóc, ale nie chodziło tylko o to. Nie powinniśmy o tym rozmawiać przez telefon. Kiedy wracasz?
Wciąż muszę tu siedzieć. Jeszcze co najmniej kilka dni.
Przepraszam, że kłamałam, ale miałam swoje powody. Nie chciałam, abyś się martwił.
Trochę ci ten plan nie wyszedł.
Wiem, ale już się nie musisz martwić. Wróciłam i nigdzie się nie ruszę. Wszystko ci opowiem, kiedy wrócisz do domu, okej?
Okej, spróbuję przyspieszyć trochę mój powrót, ale...
Nie, nie przejmuj się tym. Wszystko w porządku. Wróć, kiedy będziesz mógł.
Dobra. Trzymaj się, Zoe. Spróbuję zadzwonić jutro. I nie pakuj się w kłopoty, dobra?
Dobra. Cześć, tato.
Coś ta muzyka. Co ona płacze czy co? Boże, takie łzawe momenty.
Witaj, Zoe.
Co? Co ty tu robisz? Jak się tu dostałaś?
Przychodzę, aby z tobą porozmawiać. Masz za sobą bardzo długą podróż. Cieszę się, że wreszcie wróciłaś.
Jak? To ty! Okrążyłam całą kulę ziemską, ale wszystko sprowadza się do ciebie. Faith, to był twój eksperyment. I dziwy.
Tak, był. Ale to nie my zmieniliśmy ją w to, czym jest teraz. To sprawka Waticorp i Pizza. Chciałam, żeby Faith dożyła kresu swych dni z rodziną zastępczą. Nie czekało jej długie życie, a i tak dość już przeszła. Waticorp miał jednak inne plany. Potrzebowali odpowiedniego pacjenta do testów ich narkotyku Morfeusza z siecią snów, więc zabrali Faith.
Wiem. Przeszła przez prawdziwe piekło.
Nie chciałam tego.
Nie masz prawa do wymówek. Ty ją stworzyłaś i ty byłaś za nią odpowiedzialna.
To prawda. Rozważając to wszystko jeszcze raz, rozumiem, że nie wolno było pozwolić na to, by ją zabrali. Ale Waticorp to nasz właściciel i nie mieliśmy wiele do gadania.
Nie mówisz mi wszystkiego. Po co tu przyszłaś? Sprowadziłaś tu oko? Bliźniaczki? Bierzcie się za mnie. Jestem zbyt wykończona, żeby mnie to jeszcze obchodziło.
Przychodzę prosić cię o pomoc.
Pomoc? W jakim sensie?
Chcę powstrzymać Waticorp przed wypuszczeniem na rynek konsoli snów. Chcę zatrzymać dalsze rozprzestrzenianie się zakłóceń. Może i masz mnie za osobę okrutną i pozbawioną uczuć, ale działam też pragmatycznie. Nic nie zyskam, jeśli Wati zrealizuje swe plany, albo zakłócenia doprowadzą do kolejnej awarii. Mam też osobiste powody, aby chcieć powstrzymać Pittsa. Dość już przysporzył innym cierpień, a jeśli jego plany zostaną wprowadzone w życie, to straty będą niewyobrażalne.
A dlaczego niby miałabym tobie w czymkolwiek pomagać?
Nie oczekuję tego, ale pomogłabyś w ten sposób Faith. Nie dałabyś jej dalej cierpieć. No i powstrzymałabyś Waticorp. Nawet gdyby nie zabili twojego przyjaciela.
Skąd to wszystko wiesz?
Gdy pierwszy raz się spotkałyśmy, podrzuciłam ci pluskwę. Regularnie podsyłała mi dane, słyszałam wszystko, co mówiłaś i wiem o wszystkim, co zaszło. Pomagałam ci, a teraz ty mi pomożesz. Bo to jedyny sposób, aby pomóc Faith, pomścić Rezę i powstrzymać Waticorp. I to by było na tyle.
Jak mam niby pomóc Faith? Przecież i tak już nie żyje.
I tak, i nie. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale sama byłaś tego świadkiem. Ona jest w cyberprzestrzeni, w sieci snów. Nie wiem, czy to ona, jej wspomnienia, jej dusza. Nie chcę zgadywać. Faktem jest, że jakaś cząstka Faith znajduje się w cyberprzestrzeni, wewnątrz matrycy snów. I cierpi, bardzo cierpi. Ale możesz jej pomóc, Zoe.
Jeśli to zrobię, to nie poprzestanę na Wati i Picie. Ty również musisz zostać pociągnięta do odpowiedzialności.
Wyznaczono cenę za moją głowę. Będę trupem, gdy tylko wyśledzi mnie oko. Wati nie chce, bym dzieliła się z innymi swoją wiedzą. Jeśli to nie jest odpowiadanie za swe czyny, to nie wiem, co jeszcze musi się ze mną stać. W tej chwili pragnę jedynie zemsty za całe zło, jakie wyrządzili mnie i mojej firmie. Jeśli mam przez to wszystko stracić, to niech tak będzie.
To co mam zrobić?
Musisz wejść do sieci snów i przekonać Faith, aby odpuściła. Gdy to nastąpi, cały system się zdezaktywuje, a Eingana, matryca snów, odłączy się od sieci ogólnej.
Przekonać Faith. Ale jak? I dlaczego to muszę być ja?
Bo łączy cię z nią więź. Nie wiem, na czym ona polega, Wydajesz się posiadać te same, co ona, cechy genetyczne, te z tych bardziej ezoterycznych. Polubiła cię. Poza tym nikt inny nie jest w stanie jej zlokalizować. Sama próbowałam, ale wszystko wygląda tak, jakby jej tam nie było. Ty zaś ją spotkałaś. I to kilka razy. Sama się z tobą kontaktuję. Potrzebuję cię. A żeby jej pomóc, musisz najpierw pomóc mnie.
Jak?
Mam tu ze sobą konsolę snów. Łączysz się, gadasz z Faith i znajdujesz sposób, aby ją wyłączyć. Czymkolwiek się stała, wirusem, duchem w maszynie. Tylko ona może to powstrzymać. Jeśli będzie się przed tym bronić, jeśli jej wpływy będą dalej się rozszerzać po sieci, to system w końcu całkiem padnie. Za kilka dni. Może szybciej.
Skoro ona może to zrobić, to czym jest?
Nie wiem. Duchem w maszynie. Jej ciało umarło, ale umysł. Naćpali ją Morfeuszem. Zabili końską dawką narkotyku. Kto wie? Może istnieje coś tak banalnego jak nieśmiertelna dusza i to właśnie z niej pozostało. Umarła, będąc w sieci snów i śniąc niezwykle potężny sen. Może wciąż jest w tym śnie i to właśnie panoszy się po cyberprzestrzeni. Szczegóły nie są tu ważne. Liczy się to, że Faith jest w jakiś sposób w sieci snów, w Enganie i że trzeba ją stamtąd zabrać.
Czyli, że musi umrzeć.
Przecież ona i tak już nie żyje, Zoe. To fakt. Cokolwiek z niej pozostało, wcale nie cieszy się z obecnej egzystencji. Musi się wyłączyć, wejść na kolejny poziom, czy jak to tam nazwiesz.
To ja mam ją o to poprosić? Żeby umarła?
Tak należy. To jest słuszne. Słuchaj, kończy się nam czas. Musisz dokonać wyboru. Albo to zrobisz, albo stąd wyjdę. I nigdy się już nie zobaczymy. W tym drugim przypadku sieć padnie i straty będą niewyobrażalne. A Waticorp może i tak zdoła wypuścić konsolę snów. Pitts wciąż może zrealizować swoje plany. Kto jest gorszy? Ja czy on?
Myślę, że jesteś odrażająca. Wykorzystałaś niewinne dziecko w charakterze królika doświadczalnego. Stworzyłaś ją i potem odrzuciłaś. I po co? Aby badać sny? Ale nie mogę pozwolić, żeby zło zwyciężyło. Wiele już zrobiłam i nie cofnę się przed tym. Niedawno ktoś mi powiedział, że brakuje mi zaangażowania, oddania. Cóż, podłącz mnie do konsoli snów.
Aha. <clears throat>
Podam ci zaraz dawkę Morfeusza o bardzo wysokim stężeniu. Znacznie mocniejszą niż te, które dostawałaś wcześniej. Nic ci nie będzie, ale zyskasz możliwość kontrolowania swego otoczenia. Dzięki temu Faith nie będzie mogła cię znowu odepchnąć.
Co jej powiedzieć? Jak ją przekonać?
Nie wiem. To musisz wymyślić sama. To zupełna terra incognita. Gotowa?
Gotowa.
Zatem powodzenia.
Okej.
I dobranoc, Zoe.
O.
Zoe!
Tym razem jest jakoś inaczej. Faith chce, żebym weszła do środka.
Spoko. Najdłuższa podróż. No też chyba by był koniec. Ale mogę się mylić. Okej. Się zaczyna robić dziwne.
Halo? Witaj. Musisz być Faith. Ja jestem Zoe.
Wiem.
Co robisz?
Gram.
Rozumiem. A w co?
Grę.
Naprawdę? Ja też mogę zagrać?
Nie wiem. Chyba tak.
Pomagałaś mi, prawda? Faith.
Biała pani mi kazała.
A co dokładnie powiedziała biała pani?
Powiedziała, żebym z tobą porozmawiała.
Powiedziała ci, że muszę znaleźć i ocalić April Ryan?
Tak.
Jak wygląda biała pani?
Cała w bieli.
Kiedy ją ostatnio widziałaś?
Chwilę przed twoim przyjściem.
Naprawdę?
Tak.
I co powiedziała?
Powiedziała, że wszystko w porządku, że dobrze się spisałaś, że ocaliłaś April.
Tak powiedziała? Że ocaliłam April?
Tak.
Wiesz, że cię szukałam, prawda?
Tak.
Dlaczego właśnie ja? Dlaczego do mnie przemówiłaś, Faith?
Bo jesteś taka jak ja.
Co masz na myśli?
Śnisz jak ja.
Sprawiając, że dzieją się różne rzeczy?
Tak. Jesteś moją siostrą.
Jestem kim?
Twoją siostrą?
Tak, starszą siostrą.
Dlatego, że śnimy tak samo?
Nie, dlatego, że jesteśmy siostrami. Naprawdę.
Faith, to bardzo ważne. Czemu uważasz, że jesteśmy siostrami?
Po prostu wiem. Biała pani też to wie. Mamy wspólną matkę.
Naprawdę? Faith, przykro mi, ale to niemożliwe. Moja mama umarła na długo przed twoimi narodzinami.
Nie, nasza mama nie umarła, a my jesteśmy siostrami.
To niemożliwe.
To prawda! Wiem to! Nie kłamię.
Wierzę ci,